Przez wiele moich realizacji na samym poczōntku kupowołech ôd rōżnych handlarzy poliwęglan. No i z jakościōm bywało rōżnie, a wręcz jej brakowało. No i tu mogã wōm polecić śmiało tego dostawcy. No bo jak widać płyty, już po folii widać, że ôna niy je nikaj, że tak powiym, za fest przerysowanŏ ani nic. Jakieś tam drobne ryski, na przykład takie coś, to to w ogóle niy je ryska. Pod foliōm tego niy widać, niy? Tak samo jak tu mōmy, to je po prostu wszystko na folii, niy? A jakbyście potrzebowali poliwęglanu i chcielibyście wiedzieć, jakŏ je cena, no to dzwōńcie sobie pod tyn numer. Możecie sie na mie powołać, może dostaniecie jakiś rabat. A z drugij strōny to może jŏ tyż dostanã jakŏś paczka na świynta. Pozdro.